Wydawać by się mogło, że w dwudziestym pierwszym wieku nikt już nie wierzy w zjawiska paranormalne. Okazuje się jednak, że to wcale nie jest takie oczywiste. Trafiłem niedawno na materiał z Dzień Dobry T V N, w którym dwójka zaproszonych dzieci prezentuje coś, co nazywano postrzeganiem pozazmysłowym.
Za chwilę dziewczęta założą te opaski na swoje oczy, a my razem z Ewą będziemy im pokazywać przed zasłoniętymi oczami pewne przedmioty, kolory i one zaraz nam udowodnią, że nie potrzeba oczu, żeby to widzieć. Prawda?
Prawda.
W skrócie, dzieci z zasłoniętymi oczami odczytują słowa lub symbole zapisane przez prowadzących.
Fala.
Brzmi jak trik? Problem w tym, że nie pokazano tego jako iluzji czy pokazu mentalizmu, tylko jako autentyczną umiejętność, której rzekomo można się nauczyć.
Moim zdaniem będzie się tu kłaniała fizyka kwantowa. Nie jest to cud, jest to dar, który ma każdy z nas.
Brzmi absurdalnie? To dorzućmy jeszcze do tego fakt, że materiał został wyemitowany w śniadaniowym programie dużej stacji telewizyjnej, a prowadzący, poważni dziennikarze, wyglądali na naprawdę zachwyconych tym, co widzą.
To są te dwa słowa, które Ewa w tym momencie napisała. Dziewczęta, między wami położę to, dobrze? Czyli będzie to leżało, weźcie sobie łapkę, tu macie.
Z jednej kartki możecie czytać?
Co tu jest napisane?
Lody bananowe. Mhm.
Byłem mega zaskoczony i postanowiłem zagłębić temat. I co się okazało? Że to nie jest jednorazowy przypadek. Istnieją kanały na YouTubie, kursy, szkoły, a nawet certyfikaty uczące widzenia pozazmysłowego. I teraz najważniejsze. Do tego wszystkiego wykorzystuje się dzieci. Bo dziecku trudniej zarzucić kłamstwo. Dziecko łatwiej zmanipulować, jednak dla jego psychiki to może mieć poważne konsekwencje. Dlatego w tym filmie pokażę, dlaczego widzenie pozazmysłowe to mit. Zdradzę, jak można widzieć mimo opaski na oczach. Przeanalizuję filmy z prezentacją tej umiejętności krok po kroku i porozmawiam z mentalistą, który robi takie rzeczy, ale nie wmawia nikomu, że to prawda. A na koniec zaproponujemy wysoką nagrodę pieniężną każdemu, kto udowodni, że się mylimy i rzeczywiście potrafi widzieć bez użycia oczu. Lecimy! Zanim pokażę wam jednak te absurdalne materiały, pozwólcie, że wytłumaczę, dlaczego w ogóle jako iluzjonista poruszam ten temat i uważam, że ma on negatywny skutek. Czym w ogóle ten proceder różni się od iluzji? Już tłumaczę. Jako iluzjonista pokazuję rzeczy, które na pierwszy rzut oka wyglądają na niemożliwe. Jednak kluczowe jest to, że nikt nie udaje, że to prawda. To umowa między mną a widzem. Przez chwilę zawieszamy niewiarę, jak przy oglądaniu filmu science fiction albo fantasy.
Wszyscy wiemy, że to show, że to trik i o to właśnie chodzi. Na tym polega magia sceniczna. To czysta rozrywka. Problem zaczyna się jednak wtedy, gdy ktoś wykonuje dokładnie te same triki, tylko zamiast przyznać, że to iluzja, wmawia ludziom, że to dar, energia czy percepcja pozazmysłowa. I co gorsza, robi to w obecności dzieci, na wizji, bez żadnego zastrzeżenia, że to może być oszustwo. Nie jako część widowiska, tylko jako coś realnego. A potem sprzedaje to w formie kursów, warsztatów czy szkół rozwoju świadomości. To wtedy nie jest już rozrywka. To wykorzystywanie czyjejś niewiedzy i zarabianie na złudzeniu. I właśnie dlatego warto się temu przyjrzeć z bliska. Zapraszam Was więc do krainy absurdu. Pamiętajcie, że nie jest to jakiś niszowy kanał, tylko program śniadaniowy jednego z największych kanałów w Polsce. A, bardzo ważne, twarze dzieci zablurowałem, bo materiał nie ma na celu ich piętnowania. To one są tutaj ofiarami.
Sprawdzimy, czy naprawdę nic przez to nie widać. Ja nie widzę absolutnie nic. Jest to tutaj specjalną taką gąbką jeszcze obłożone, żeby nie było widać ani w lewo, ani w prawo, ani w dół, ani w górę. Ja staję w takim razie za Lilą, ty stajesz za Zosią i uwaga.
Mhm.
Ewcia, zaczynaj.
Proszę bardzo. Jaki to?
Zielony.
Jeszcze raz powiedz głośno. Proszę.
Zielony ciemny.
O, okej.
Uwaga, ten kolor teraz wyląduje przed drugą naszą bohaterką.
Pomarańczowy.
Ewcia bierze pół talii, potasuje może, co?
Mhm.
Żeby nie było, że dziewczyny się kolejności nauczyły.
No dobra.
Proszę bardzo. Ewcia pół, ja pół.
Okej. To teraz wy zaczynajcie.
Fala.
Dobra. No chodź, chodź, chodź.
I teraz do Lili.
Bo ja już się nie mogę doczekać.
Lilcia?
Lubię pizzę.
Przepraszam, wszystko, w co wierzyłem, właśnie legło w gruzach.
To, co przed chwilą zobaczyliście, to nie żart. To dzieci, które zmanipulowane przez dorosłych, często nieświadome, biorą udział w jakimś dziwnym przedstawieniu oraz dorośli, poważni ludzie i dziennikarze, którzy próbują nas przekonać, że to wszystko to prawda. Za chwilę wytłumaczę wam, w jaki sposób dzieci widzą mimo opaski na oczach. Jednak wcześniej zastanówmy się, co na to nauka. Zostawmy na chwilę emocje, dzieci, telewizję i opaski na oczach i zapytajmy, czy istnieją jakiekolwiek dowody naukowe na istnienie widzenia pozazmysłowego? Krótka odpowiedź: nie. W nauce nie wystarczy, wydaje mi się, albo widziałem to na własne oczy. Dlaczego? Bo ludzie się mylą. Często. Pamięć zawodzi, wzrok nas oszukuje, a umysł widzi wzorce tam, gdzie ich nie ma. Dlatego naukowcy stosują metody kontrolowane, w których eliminowane są wszystkie możliwe błędy i oszustwa, Eksperyment można powtórzyć wiele razy z tym samym wynikiem, a wyniki są poddawane recenzji przez innych badaczy. I teraz najważniejsze. W żadnym rzetelnym badaniu naukowym nie udało się potwierdzić istnienia widzenia pozazmysłowego. Nigdy. To nie jest nowy temat. Widzenie pozazmysłowe, jasnowidzenie, trzecie oko, telepatia – te wszystkie pojęcia były badane od ponad stu lat. W psychologii powstała nawet dziedzina badająca zjawiska paranormalne i nazywa się ona parapsychologia. I co się okazało? W badaniach, w których nie zastosowano rygorystycznych metod, pojawiły się pozytywne wyniki, jednak te same badania nie dawały takich wyników po powtórzeniu, gdy tylko uszczelniono procedury, czyli na przykład zastosowano podwójną ślepą próbę, wyniki znikały. Wszystko wskazywało na efekt placebo, zgadywanie, błędy eksperymentorów lub zwykłe sztuczki. Najgłośniejszy test tego typu to One Million Dollar Challenge. James Randi, był iluzjonista, założył fundację, która oferowała milion dolarów nagrody dla każdej osoby, która udowodni istnienie zdolności paranormalnych w warunkach kontrolowanych. Zgłosiło się ponad tysiąc osób, w tym jasnowidze, uzdrowiciele, osoby twierdzące, że potrafią telepatycznie rozmawiać ze zwierzętami albo właśnie widzieć zasłoniętymi oczami. Nikt nie wygrał. Podsumowując, mimo trwających od ponad stu lat badań, nauka wciąż nie znalazła przekonywujących i powszechnie akceptowanych dowodów na istnienie zdolności paranormalnych. Z naukowego punktu widzenia twierdzenie o ich istnieniu wymagałoby nadzwyczajnych dowodów, które do tej pory nie zostały dostarczone. W ogóle pomyślcie o tym. Gdyby ktoś naprawdę potrafił takie rzeczy, to przecież byłby przełom. Naukowcy z całego świata błagaliby, żeby móc to zbadać. To nie jest tak, że nauka nie chce takich odkryć. Wręcz przeciwnie. Ale póki co, mimo dziesiątek lat badań i tysięcy zgłoszeń, nie udało się znaleźć ani jednej osoby, która potrafiłaby powtórzyć takie zdolności pod nadzorem naukowym. I tyle. Tak mówi nauka. Sekret widzenia pozazmysłowego. No dobra, czas na najważniejsze pytanie. Czy te dzieci naprawdę widzą bez użycia oczu? Nie. Widzą przez opaskę i właśnie w tym cały sekret. To niezdolność. To trik. Na rynku magicznym od lat dostępne są opaski, które wyglądają jak solidne, szczelne maski, ale w rzeczywistości przepuszczają światło z boków albo od tyłu, mają mikroszczeliny przy nosie, przez które możemy patrzeć w dół, lub są wykonane z materiału, który ciemnieje przy patrzeniu z góry, ale pozwala widzieć przy odpowiednim ustawieniu głowy. Jeśli nie wiesz, jak ustawić oczy lub w jaki sposób założyć maskę, to przymierzając ją, masz wrażenie, że nic nie da się przez nią zobaczyć. To nie nowość. Ten rekwizyt w środowisku magików znany jest i stosowany od lat, dokładnie do takich pokazów, w których trzeba widzieć mimo zakrytych oczu. W programie, który analizujemy, dzieci rzekomo czytają napisy i rozpoznają przedmioty mimo zasłoniętych oczu.
Ale zwróć uwagę na kilka rzeczy. Kartki z tekstem zawsze znajdują się przed nimi w zasięgu wzroku. Nigdy nie są ustawione za nimi albo z boku, co miałoby sens, gdyby rzeczywiście korzystały z szóstego zmysłu. Co więcej, dzieci przechylają głowę w dół, w bok lub do góry w sposób, który umożliwia podejrzenie kartki przez szczelinę przy nosie. To nie jest przypadek. To wyuczona technika. Zapraszam Was teraz na mały eksperyment. Zwróćcie uwagę, że oczy i głowę mocno, solidnie owinąłem sobie szalikiem i wydawać by się mogło, że nie jestem w stanie nic zobaczyć. Trzeba by na pewno sprawdźmy. W ręku mam talię kart i wiem, że znacie mnie z różnych sztuczek, ale zaufajcie, to uczciwe tasowanie. Po przetasowaniu kart kilka razy jestem w stanie położyć talię przed sobą i bez najmniejszego problemu powiedzieć wam, że to jest dziewiątka trefl, że to jest as pik, że to jest szóstka karo, a to trójka kier, a to na przykład szóstka pik. Mógłbym tak w nieskończoność, jednak pora, żebym wam wytłumaczył, jak to działa. Mimo że moja twarz wygląda na solidnie owiniętą szalikiem, to tutaj są małe szczeliny, które przy odpowiednim ustawieniu głowy pozwalają mi widzieć, jaką kartę trzymam w ręce. W tym przypadku jest to dwójka kier. Zwróćcie uwagę na zastosowanie pewnego ciekawego psychologicznego myku, czyli ja najpierw podglądam kartę, a dopiero później, trzymając ją w taki sposób, że rzeczywiście nie byłbym jej w stanie dostrzec nawet bez opaski na oczach, mówię, że to dwójka kier. Oto cały sekret. Jak widziałeś w eksperymencie, widzenie z zasłoniętymi oczami jest możliwe. Żeby jednak pokazać wam, jak to dokładnie działa, zaprosiłem kogoś, kto zna te techniki od podszewki. Radek Hoffman to uznany w Polsce i na świecie mentalista i iluzjonista, który od lat pokazuje tego typu efekty, jednak nigdy nie wmawia nikomu, że to prawdziwa moc. Radek pokaże wam, jak widzieć mimo, że patrzymy w inną stronę. Na co zwrócić uwagę przy takich pokazach i co sam sądzi o tym procederze. A być może nawet zaprezentuję wam fragment widzenia pozazmysłowego na żywo. Zapraszam na rozmowę. Cześć.
Cześć.
Radek, więc może na sam początek opowiedz naszym widzom parę słów o sobie, ale przede wszystkim o tym, czym się zajmujesz i czym właśnie jest mentalizm.
Nazywam się Radek Hoffman, jestem zawodowym mentalistą od ponad piętnastu lat. I mentalizm w krótkim wyjaśnieniu to wykorzystywanie swoich pięciu zmysłów do tego, aby tworzyć złudzenie, że posiadamy ten szósty, czyli wszelkie widzenie pozazmysłowe, przepowiadanie przyszłości, manipulacja decyzjami widzów. To wszystko to wrażenie, które otrzymują nasi widzowie, ale jednak za tym kryją się pewne metody, które są oczywiście niedostępne dla naszych widzów, ale opakowujemy to w postaci show, rozrywkowego spotkania z nami jako wykonawcami, a nie fenomenu paranormalnego.
Świetnie, wyprzedziłeś trochę moje kolejne pytanie, czyli jakbyś mógł powiedzieć pokrótce, czym różni się to, czym ty się zajmujesz, od tego, co mogliśmy widzieć w materiałach, które wcześniej tutaj prezentowaliśmy, czy tych materiałów Dzień Dobry T V N, gdzie dzieci udają, że mają jakieś zdolności widzenia z zamkniętymi oczami. Podstawowa różnica, na czym polega?
Przede wszystkim myślę, że ta szczerość na samym wejściu, mówimy otwarcie naszym widzom, że to, co zobaczą za chwilę na scenie, nie jest wynikiem naszych paranormalnych zdolności czy wypadku, w którym trafił nas piorun i nagle nasz umysł zaczął pracować w inny, wyjątkowy sposób, ale jedynie na tym, że posiadamy pewne techniki czy metody, które oczywiście wymagają pracy przez wiele, wiele lat, aby stworzyć bardzo przekonywujące wrażenie, że mamy coś w rodzaju szóstego zmysłu. Na tym jest ta główna granica, która rozdziela moim zdaniem rozrywkę od szarlataństwa.
Chciałbym jeszcze zapytać, jaka była w ogóle twoja reakcja jako mentalisty, czyli osoby, która zajmuje się tym zawodowo, ale w sposób uczciwy. Jaka była reakcja na ten materiał, który widzieliśmy?
Jakby wiadomo, że od setek lat, jak nie tysięcy ludzi chcą wierzyć w tego typu zdolności, ponieważ mamy taką tendencję, że tak jak wspominałem wcześniej w materiale, chcemy wierzyć i szukamy różnego rodzaju patternów, które się powtarzają, aby potwierdzać nasze przekonania. Ale muszę przyznać, że po raz pierwszy widziałem to z, takie zjawisko w tak bezczelny sposób zaprezentowane szerszej publiczności, czyli przy wykorzystaniu dzieci, które jakby zmiękczały cały temat y, całego tego procederu, bo inaczej tego nie można nazwać, i dawało pewnego rodzaju margines zaufania widzom, którzy to oglądają. I sam fakt użycia w ogóle dzieci jako przedmiotu sprzedażowego tej idei, bo umówmy się, ta pani prawdopodobnie prowadzi szkołę albo kursy, która zachęca inne dzieci albo innych rodziców, aby płacili za takie zajęcia, jest co najmniej nieetyczna i bezczelna.
Tak, to też chyba jest, ma znaczenie użycie tych dzieci, bo już mówiliśmy w materiale o tym, dlaczego wykorzystanie dzieci szkodzi ich psychice, ale czy mógłbyś powiedzieć, bo z tego, co się domyślam, to wykorzystanie tych dzieci nie jest tam bez powodu.
Jak najbardziej.
Pytanie, jakbyś mógł wyjaśnić, dlaczego to nie dorosły udaje, że umie widzieć bez zasłoniętymi oczami, dlaczego dzieci prezentują te umiejętności?
Po pierwsze, dzieci są uznawane jakby z założenia, że są osobami niewinnymi. Tak często mówimy, że ktoś jest niewinny jak dziecko, zgadza się, ponieważ jakby jego postrzeganie a propos rzeczywistości, a iluzji, kłamstwa i mówienia prawdy jest jakby czyste i dzięki temu ta wiarygodność, dlaczego to dziecko miałoby nas kłamać, jaki ono ma w tym interes, przecież nie robi na tobie biznesu, zgadza się? Więc nie ma tych jakby ukrytych motywacji, które mogły być u człowieka, który przychodzi w wieku czterdziestu lat i przekonuje cię, że jest w stanie przejść twoje myśli. Dziecko nie ma tych motywacji.
Czyli dziecku ufamy bardziej, ale też mam wrażenie, że dziecku trudniej jest powiedzieć, bo jeżeli zobaczyłbym dorosłą osobę, która mówi mi, patrz, czytam z zasłoniętymi oczami i nie przedstawiał tego jako sztuczkę, tylko jako coś, za co jeżeli ja mu na przykład zapłacę, to on będzie mnie tego uczył, no to ja bym powiedział, chłopie, co ty w ogóle robisz, idź stąd.
Dokładnie.
A jeżeli widzimy dziecko, które robi coś takiego, no to mamy No nie powiesz dziecku, wiesz, jak dziecko brzydko śpiewa, to nie powiesz dziecku, że brzydko śpiewa. Jak dziecko widzi zamkniętymi oczami, to nie powiesz dziecku, ty, to jest fikcja.
I jest to właśnie margines kontaktu właśnie, że są pewne rzeczy, których nie powiemy dziecku, ale z łatwością powiemy to dorosłemu człowiekowi, ponieważ jest on w stanie więcej przyjąć, jest bardziej świadomy tego, co się dzieje. Ale teraz przyszedł mi taki pomysł do głowy, czemu bardzo często w horrorach czy różnych thrillerach psychologicznych tym protagonistą, który ma jakieś zdolności, jest właśnie dziecko. Bo jest to właśnie taki bardziej przerażający i mm, ciekawy obiekt do oglądania niż to osoba dorosła. Bardzo często w filmach, nie wiem, grozy są przedstawione wydarzenia, które są powodowane przez jakieś dziecko albo element związany z dzieckiem, na przykład lalka.
Też jest bardzo ciekawe.
Więc ta dziecinność, ta niewinność zamieniona właśnie w jakieś supermoce bardziej rezonuje z...
Dodaję temu pikanterii po prostu takiej, nie?
I, i też rezonuje bardziej z, z widzami.
Dobra, a jakbyś mógł nam opowiedzieć trochę, czy w his- po, poza tym, że jesteś iluzjonistą, mentalistą, występujesz, też przez jakiś czas y, miałeś swoje muzeum iluzji i interesujesz się historią iluzji i mentalizmu.
Zgadza się. Tak.
Czy mógłbyś powiedzieć, y, jak to wyglądało w przeszłości? Bo wiemy, że Houdini też zajmował się demaskowaniem oszustów, czyli troszkę tym, co my robimy teraz. Oczywiście on to robił na dużo większą skalę i wtedy też skala tego zjawiska była dużo większa, bo teraz ludzie jednak są bardziej sceptyczni, choć nie aż tak bardzo, jak powinni, jak widać. Czy mógłbyś powiedzieć, jak to wyglądało na przestrzeni lat, czy może nawet wieków?
Myślę, że na początku trzeba wspomnieć o tym, że czasy się zmieniają, ale ludzie się totalnie nie zmieniają i są pewnego rodzaju statystyki prowadzone a propos tego, ile ludzie rocznie, oczywiście mówię tutaj w kategorii Stanów Zjednoczonych, bo tam są te badania, wydają na różnego rodzaju wróżki, wieszczów, spotkania z jakimś medium. Cały czas te kwoty rocznie rosną, czyli oznacza to, że zainteresowanie i cały biznes, który jest z tym związany, rośnie z roku na rok. Więc to też nam daje jakby pogląd na to, że jest tendencja wzrostowa, mimo tego, że wydaje mi się, że jesteśmy u progu kolejnej rewolucji, którą jest A I. Tak samo jak sto lat temu była rewolucja przemysłowa związana z maszynami parowymi. W tym samym momencie, kiedy ludzie byli bardziej, powiedzmy, inteligentni, świetli na świat, w tym samym czasie był największy rozkwit wiary w spirytualizm, w kontakt z duchami i w przepowiadanie przyszłości. Dzisiaj wydaje mi się, że jesteśmy w tym samym momencie. Czasy się zmieniły, ale to wszystko zatacza koło, jesteśmy w tym samym punkcie i ludzie chcą wierzyć w to samo. Jeżeli mówimy o aspekcie historycznym, tak jakby od setek lat zawsze były osoby, które wykorzystywały typowo metody magiczne albo mentalistyczne do przekonywania ludzi, że mają jakieś paranormalne zdolności. Wiele ludzi robiło to naprawdę na ogromną skalę. Myślę, że jeżeli prześledzimy karty historii, możemy zobaczyć takich osób setki, jak nie tysiące. Tak jak wspomniałem wcześniej, Houdini był jednym z największych demaskatorów, ale nie on był pierwszy, który spopularyzował to. John Neville Maskelyne tuż przed nim był jednym z pierwszych, który oferował właśnie tysiąc funtów każdemu, kto udowodni e, istnienie paranormalnych zdolności.
Ktoś wygrał?
Niestety muszę cię zmartwić, ale nikt.
Okej.
Jest ku temu powód.
Jest ku temu powód. Dobra, no to może przejdźmy do tego, na co wszyscy czekamy. Czy mógłbyś nam może zaprezentować to, czym się zajmujesz?
Jasne.
I czy mógłbyś nam co nieco zdradzić? Wiadomo, że jako iluzjoniści nie zdradzamy sekretów, ale tu może też powiedzmy o tym, dlaczego jako iluzjoniści nie zdradzamy sekretów, bo ktoś może zapytać, no dobra, dobra, ale skoro wy jako iluzjoniści mówicie, że robicie to dla rozrywki, że to jest tylko zabawa, to czemu tak pilnie strzeżecie swoich sekretów? Mógłbyś na to parę zdań powiedzieć?
Tak, no przede wszystkim myślę, wydaje, że to jest błędne założenie widzów, że te sekrety chowamy przed widzami. Tak naprawdę chowamy je dla nich, ponieważ te sekrety są narzędziem dla nas do tego, aby pokazać im coś wyjątkowego, co my, nad czym my pracujemy latami i to jest gdzieś tam jakiś element naszej pracy i, i narzędzia, którym się posługujemy. Tak naprawdę gdybyśmy, powiedzmy, pokazali komuś, jakimi narzędziami posługiwał się Da Vinci, kiedy tworzył Monalizę, nikogo by to tak specjalnie nie interesowało, tylko podziwiałem ten efekt finalny. Uważam, że tak samo powinno być w iluzji czy w mentalizmie, gdzie te narzędzia są drugorzędnym elementem i tak naprawdę są chowane tylko po to, aby dać im skupienie na tym, co jest istotne, czyli sam efekt zdumienia.
Okej, to też są jakieś narzędzia, prawda?
Tak, to też są narzędzia. Co ciekawe, są to narzędzia, które zostały wymyślone przez Karla Zenera na początku dwudziestego wieku do jednych z pierwszych eksperymentów nad percepcją pozazmysłową, więc stwierdzono, aby uprościć jakby całą mechanikę testów, które były prowadzone, stworzono talię, która składała się z pięciu prostych symboli, takie jak koło, krzyżyk, fala, kwadrat oraz gwiazda. I te pięć symboli są uniwersalne na całym świecie, ponieważ każdy jest w stanie je rozpoznać w każdym języku i nieważne, czy jesteś osobą piśmienną, piśmienną czy nie, będziesz wiedzieć, co one oznaczają. Teraz za chwilę pokażę Wam efekt przy użyciu tych pięciu symboli i następnie wyjaśnimy, jaka technika została zastosowana, ale nie po to, abyście byli ograbieni z tego momentu, ale bardziej traktowałbym to jako formę edukacji, abyście mogli się wystrzegać pewnego rodzaju naciągaczy, ludzi, którzy przekonują was, że posiadają paranormalne zdolności. Ok? Chciałem, żebyś dokładnie pomieszał te karty.
Super, lecimy.
Ok. Ja teraz zasłonię moje oczy w ten sposób i kiedy będziesz gotowy, chciałem, żebyś położył obrazkiem do góry jeden symbol na mojej dłoni. Dowolny, jaki tylko chcesz. Jesteś zdecydowany? Chcesz zmienić zdanie?
Zdecydowane.
Ok. Ja nawet nie chcę patrzeć w tym kierunku i nie mam tutaj żadnych ukrytych luster, czy nikt mi nie podpowiada, ale wydaje mi się, że wybrałeś coś, co wygląda jak kwadrat.
Wow.
Zgadza się? Teraz oczywiście ten test możemy powtórzyć wielokrotnie, to nie ma znaczenia. Była tutaj zastosowana bardzo ciekawa technika, która była wykorzystywana przez wielu innych e, spirytystów, e, mediów czy osoby, które twierdzą, że posiadają percepcję pozazmysłową. Polega ona nieco jakby na tym, co tłumaczyłeś wcześniej naszym widzom, z dodatkowym elementem, który polega na stworzeniu złudzenia, że nic nie widzimy. Kiedy widzieliście na samym początku, mój kciuk zasłaniał moje lewe oko, a moja część dłoni przykrywała moje prawe oko. Tak naprawdę to, co się wydarzyło, to moje prawe oko było cały czas otwarte, a lewe było zasłonięte kciukiem, a to tworzyło jedynie daszek, który zasłaniał tą przestrzeń, która tworzyła jedynie złudzenie tego, że moje oczy są zamknięte, a tak naprawdę tworzyła ten sam system widzenia, który ty zastosowałeś w efekcie z szalikiem.
Bardzo ciekawe. No i takich technik wiadomo jest dużo więcej. My nie będziemy się...
Oczywiście, że tak, są bardziej lub mniej kompleksowe, ale zasada jest zawsze taka sama.
Tak. Super, bardzo ci dziękuję za ciekawą rozmowę.
Dzięki bardzo.
Dlaczego w ogóle chcemy wierzyć w takie rzeczy? Dlaczego tak bardzo chcemy wierzyć w coś takiego jak widzenie pozazmysłowe? Przecież nie jesteśmy naiwni, nie jesteśmy głupi, a jednak coś nas do takich historii ciągnie. To nie kwestia inteligencji, to kwestia mózgu. Nauka i psychologia od lat bada zjawiska, które sprawiają, że jesteśmy podatni na iluzje, manipulacje i magiczne opowieści. I okazuje się, że to wcale nie oznacza, że jesteśmy słabi czy łatwowierni. Tak po prostu działa nasz mózg. Oto kilka mechanizmów, które nas łapią. Efekt potwierdzenia. Szukamy informacji, które potwierdzają to, co już wiemy i w co wierzymy, i odrzucamy te, które temu przeczą. Jeśli chcesz wierzyć, że dziecko ma specjalny dar, to każdy drobny sukces uznasz za dowód, a każde potknięcie zignorujesz. Efekt horoskopowy. Przypisujemy sobie lub komuś innemu cechy, które są ogólne, ale brzmią konkretnie. Twoje dziecko widzi więcej. Jest wyjątkowo wrażliwe. To brzmi jak coś szczególnego, ale tak naprawdę pasuje do setek innych dzieci. Jest to złudzenie poznawcze i szukanie wzorców. Mózg nie lubi chaosu. Automatycznie próbuje znaleźć sens i porządek nawet tam, gdzie go nie ma. Dlatego widzimy wzory w chmurach, twarze w tostach, a w przypadku trafienia karty widzimy niezwykły dar. I teraz wyobraź sobie, że dotyczy to dziecka. Wpływ na dzieci. Co dzieje się w psychice dziecka? Psychologowie ostrzegają, że nadawanie dziecku ról, których nie rozumie i nie kontroluje, może mieć długofalowe skutki. Dziecko zaczyna utożsamiać swoją wartość z wyjątkową zdolnością. Gdy zdolność przestaje działać albo zostaje zdemaskowana, poczucie własnej wartości może runąć. To, co najgroźniejsze, to fakt, że dzieci wierzą dorosłym bezwarunkowo. Jeśli powiesz dziecku, że widzi więcej niż inni, to ono w to uwierzy. Nie będzie miało narzędzi, żeby to zakwestionować.
A jeśli jeszcze spotka się z zachwytem, kamerą czy nagrodą, to będzie powtarzać te zachowania. I to już nie jest niewinna zabawa. Tu nie chodzi o show. Tu chodzi o modelowanie myślenia dziecka i budowanie w nim przekonań, które nie mają nic wspólnego z rzeczywistością. A potem dzieci rosną i albo same wchodzą w rolę nauczycieli i powielają to dalej, albo budzą się z przeczuciem, że były narzędziem w rękach dorosłych. Wykorzystywanie dzieci do takich pokazów nadprzyrodzonych zdolności ma wiele wspólnego ze zjawiskiem sharentingu, czyli nadmiernym i często nieprzemyślanym udostępnianiem wizerunku dzieci w internecie i mediach społecznościowych przez rodziców czy opiekunów. Temat był ostatnio bardzo głośny w polskim internecie. A dlaczego ja porównuję oba te zjawiska? Po pierwsze, brak zgody i świadomości dziecka. Dzieci nie do końca rozumieją, co się dzieje i jakie mogą być tego konsekwencje. Tak samo jak przy sharentingu, gdzie dziecko często nie wyraża zgody na upublicznianie swojej prywatności, a nawet nie jest o nią pytane. Raz opublikowany materiał może krążyć bez końca, a konsekwencje dla dziecka mogą pojawić się dopiero w dorosłości. Podsumowanie plus nagroda pieniężna. Jak widzisz, to nie jest tylko zabawna historia z telewizji śniadaniowej. To temat, który dotyka dzieci, ich psychiki i zaufania do dorosłych i tego, jak postrzegamy rzeczywistość. Iluzja może być piękna, ale kiedy udajemy, że to prawda, zaczynają się problemy. Nie chodzi o to, żeby się z kogoś śmiać. Nie chodzi o to, żeby odebrać dzieciom ich wyobraźnię. Chodzi o to, żeby nie mylić wyobraźni z rzeczywistością. I teraz najważniejsze. Razem z Radkiem Hoffmanem oferujemy dziesięć tysięcy złotych dla osoby, która udowodni, że jest w stanie widzieć pozazmysłowo.
Ale są pewne zasady tej gry. Po pierwsze, wszelkie przedmioty oraz elementy potrzebne do eksperymentu będą przygotowane przez nas, czyli organizatorów tego testu.
Po drugie, miejsce oraz warunki, w jakich test będzie się odbywał, będą również wybrane i zapewnione przez nas.
Po trzecie, zachowamy tutaj standardy podwójnego ślepego testu.
I po czwarte, obowiązuje całkowity zakaz komunikacji osoby badanej z kimkolwiek innym poza osobami, które będą ten eksperyment przeprowadzały.
Macie paranormalne zdolności? E-mail znajdziecie poniżej.
Tak więc chętnych zapraszamy do zgłoszeń, a ty myśl krytycznie, zadawaj pytania, nie wierz we wszystko, co widzisz i koniecznie zasubskrybuj ten kanał.